Tutaj mamy to, co chcemy, czyli charakterystyczny budynek w Central Parku z podwójną wieżą.
Może trzeba zmienić ten wzrok. Ej, ej.
Jest Bow Bridge w odsłonie zimowej. Jeszcze go nie widziałam.
Got it?
Nie.
Kukunin yung ano, police tape.
Kasama eh. Wala tayong magagawa.
Crime tape.
One, two, three. Dali. One, two,
Zobacz, tego gościa identycznie synka ubrał, jak siebie. Widziałeś?
Tak, tak, tak.
Next.
No, nie identycznie.
Kukunin yung crime scene tape.
Latem tu pływają łódki. Teraz tutaj jest zakaz nawet wstępu na lód.
Silhouette naman yan. Hindi ka makita. Ganun. Gumilid ka na. Paano? Yan.
A, to jest drabina ratunkowa. Jak ktoś wpadnie, yy, zacznie pękać lód pod nim, no tak, to się podaje mu taką drabinę.
Mamy.
No, proszę bardzo.
To dużo, w dużej ilości punktów jest koło wody, koło jeziorka.
No, rzeczywiście. Tutaj przejdziemy jeszcze. Jest punkt taki widokowy na Bow Bridge z drugiej strony. O, tutaj pięknie widać.
<laughs> Tradycyjne machnięcie do widzów.
Nie wiem, o co chodzi.
Ja też nie wiem. Zaraz coś wybuchnie. Nie, żartuję. Dobra. Idziemy tam. Zobaczymy, co tam jest dalej. To jakiś staw. Kolejny. Pound. I wieżowce Manhattanu.
Łódki chyba wypożyczali pływ. Ale się nie.
Może kiedyś wypożyczymy i spróbujemy pływać tutaj. A, tutaj rzeczywiście to jest ta y, restauracja na wodzie.
Major or minor?
I jakaś kula.
Tu.
I restauracja na wodzie. No, nie chciałabym tego nakręcać. Tam jest takie chyba roztopione mocno. Może jednak nie, bo to będzie bardzo... Chociaż będzie dużo wyświetleń tego filmu. Ale wolałabym po tą drabinę nie iść dla ciebie. No i jakże oczywiście musi być flaga amerykańska, plus tutaj jest e, e, go, godło, czy też e, proporzec, <laughs> flaga e, Central Parku, tu z zielonym listkiem. A dlaczego ja tu wchodzę? Nie, ja tu nie będę wchodzić. O, to ja powoduję. Bo w Nowym Jorku raczej nie ma trzęsień ziemi. A nigdy nic nie wiadomo, się klimat zmienia. Tadam! Jeszcze spojrzenie ostatnie. A to są takie skałki bazaltowe, których jest mnóstwo tutaj i te górki to są właśnie z tego zrobione. O, choinka na łódce, też pięknie. I drabina, czyli jest całkiem blisko, w razie czego.
Central Park trzydziestego stycznia. Posypało śniegiem, no to jak widać jest frajda. Zawody na, jak to było, na zjazd byle czym. No nie tylko, bo to są profesjonalne sprzęty. O, profesjonalne w takie różne smoki i nie tylko. Jest frajda. Nieważne jaka to, jaki to kraj, tam gdzie jest śnieg, to dzieci zawsze mają frajdę. Taka moda na tych dmuchanych. Latem do wody, a zimą na śnieg. Ciekawe.
No niektórzy mają naprawdę profesjonalne tutaj deski do zjeżdżania. Prezentacja. No i to by było na tyle. Dzisiejszy spacer w Central Parku.
Isabela se tiró en eso también.